Siemaneczko, w dwunastej części Let's Play Lobos. Jesteśmy tutaj przy naszym zielarzu amatorze. Zobaczymy, ile stracimy na zakupie tej miksturki.
Potrzebuję magicznej mikstury.
Jeśli będzie taka opcja.
Słyszałem, że takową posiadasz.
Tak się składa, młody szczawiu, że właściwie to masz rację. Ale nie jest na sprzedaż. To jedyna cenna rzecz, jaką mam.
Tak?
Do diabła! Dam ci za nią dziesięć bryłek złota.
Nic z tego, chyba że przyniósłbyś mi jej zamiennik.
Okej.
Jaki znowu zamiennik?
Napój, który tu mam, to mikstura regenerująca magiczną energię. O wiele bardziej pożyteczna w tym wieku byłaby dla mnie mikstura regenerująca żywotność.
A gdy w końcu przyniosę ci taką miksturę, to oddasz mi tą swoją?
Mamy taką.
Naturalnie, młody szczawiu. A skąd u ciebie taki pęd ku magicznym wywarom? Czyżbyś chciał zostać wielkim czarownikiem?
Bardzo, bardzo zabawne.
Przestań wreszcie nazywać mnie młodym szczawiem.
Dobra, tak się składa, że mamy dwie takie potki.
Mam dla ciebie napój uzdrawiający.
Esencje.
Mam tu taką miksturę.
Oho, to musi być esencja lecznicza.
Tak jest.
Proszę, oto twoja magiczna mikstura.
Okej. Eee, jaką on mi dał potkę? A, on mi dał... O, to nawet był, powiem wam, dobry deal. Dobry deal, dobra. O, proszę, kogo tutaj mamy. Proszę, aż sobie zapiszemy od razu.
Chwila.
Tak jest.
Może zainteresowałby cię ten magiczny napój.
Mhm.
Skąd go masz?
Udało mi się go zdobyć. Czy teraz możemy porozmawiać?
Nie przywykłem do zadawania się z psychopatami, ale skoro już tu jesteś, mów czego chcesz.
Okej.
Dlaczego tak stronisz od innych skazańców?
Nie mam zamiaru wchodzić z tobą w dłuższe dyskusje. Mów, czemu mnie niepokoi?
No dobrze, dobrze, spokojnie, panie magu. O, możemy mu powiedzieć o koszmarach, okej.
Dręczą mnie koszmary.
Widzę w tobie dużo cierpienia, złości i nienawiści. Dopóki nie pozbędziesz się tego bagażu, nie zaznasz spokoju.
Więc co mam robić?
Głupcze, przecież wiesz, co robić. Po co o to pytasz?
Zakładam, że muszę pomścić moich kolegów, e, przyjaciół, którzy wtedy zostali brutalnie zamordowani na moich oczach.
Chcę przekonać Cezara, żeby zgodził się na zmianę przydziału jednego skazańca. Tylko że Cezar nie chce nawet o tym słyszeć.
Dlaczego uważasz, że ci w tym pomogę?
Znasz się na magii. Jeśli ktokolwiek może jakoś wpłynąć na tego człowieka, to musisz być ty.
Najpierw udowodnisz swoje intencje.
Co mam zrobić?
Zatrujesz strażnikom jedzenie. Zasługują na karę.
Przecież jeśli dowiedzą się, kto to zrobił, będzie po mnie. Może masz dla mnie inne zadanie?
Raczej nie.
Musisz to zrobić tak, żeby nikt nie wiedział. W przeciwnym razie plan się nie powiedzie. Oczywiście nie zamierzam cię przekonywać. Twój wybór, ale bez tego nie licz na moją pomoc.
No rozumiem.
Jak mam zatruć jedzenie strażników?
Rusz głową! Przecież nie jesteś tak głupi, jak reszta tego towarzystwa.
W ogóle jego imię jest mega dziwne, nie? Wcześniej myślałem, że to jakiś nekromanta, tak sobie strzelałem, ale cholera wie, co to za mag i dlaczego dał się złapać. Dobra, zobaczmy nasz dziennik. E, tak. Wiadomo, że yy, kociołek to jest ten przy tym kucharzu, tam jedzą strażnicy, tam trzeba się pokręcić. Tylko pytanie, czy w dzień, czy w nocy? I jak to zrobić? Nasz alchemik amator by się przydał do tego. Tak, koszmary. No, dopóki nie pomszczę śmierci moich bliskich. No też tak bym obstawiał. Dobra, więc zrobimy, zobaczymy się przy tym kociołku.
Nie może tak dalej być. Nie trzeba mi więcej kłopotów.
To tylko plotki.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Kto ci to powiedział?
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Sam by na to nie wpadł. To wszystko tylko plotki.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
To było wiadomo od dawna.
Trudno mi w to uwierzyć.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów takich rzeczy.
Wynocha z mojego łóżka!
Dobra, w dzień nie było żadnej opcji, ale już widzę, że w nocy coś od nas chce.
Hej, ty! Czemu się tu kręcisz o tej porze?
Nie mogę spać.
Ja już wiem, po coś tu przylazł, nikczemniku.
Tak? Już, dobra. No come on, jakiś krytyk z mojej strony. No. No proszę, no come on.
Ha! To było niezłe!
Dobra. Okej. Nie wiem, czy go chcę dobijać, czy nie. Co to jest? A, gulasz, dobra. Okej, bierzemy wszystko. Nie bardzo wiem, czekajcie, jaki mamy wpis. Ciężko z nim było, bo on jak pieprznął tą swoją chochlą, to koniec, po walce. Niech to szlag. Manolo przyłapał mnie na gorącym uczynku. Nie no, jak przyłapał? Przecież tylko tam się pokręciłem trochę. Poczekajcie.
Hmm. Mam zwoje na sen, więc mogę go zawsze uśpić. Mogę coś tutaj zrobić z tym kotłem, czy nie? Tu jedzenie. Tak jest, powinno wystarczyć. Teraz zmywam się stąd. Dobra. Z tęchlizną. Aha, czyli w ten sposób mogę to zrobić. Eee, dobra. Ale zobaczmy, co z tym y, cholernym kucharzem.
No już dobrze, wygrałeś. Czego ode mnie chcesz?
Nie chcę go ukatrupiać.
Coś ty narobił, ty bydlaku! Alarm!
Dobra. Okej. <laughs> Okay. Zostawię to pewnie w odcinku. O kurwa.
Złoto? Za...
Nie, przerobili mnie normalnie na kiełbachę. Na kotleta mnie ubili. Eee, dobra. Walczyć z nim nie możemy. Znaczy musiałbym go zabić chyba, nie? Ja nie chcę go zabijać. Zresztą nie wiem, czy to nie byłby jakiś przypał. Mam zwoje. Nawet dwa, więc może warto w ten sposób uderzyć. Dobra. A nie mogę zabrać nic z jego kieszeni. Dobra. Róbmy to. Okej. Dobra, spieprzamy.
Ech, cholera, co się...
Okej. Szkoda, że nie można w kieszeni, nie? Pogrzebać. Jak ktoś jest właśnie tak otumaniony. No ale dobra. Hmm. Teraz trzeba znaleźć staruszka. Nie pamiętam, gdzie on może spać w mordę. No bo w sumie mamy plan wykonany. Teoretycznie i praktycznie chyba też. Siedzi tutaj? To jest chyba on, nie? Oczywiście, że tak.
Zrobiłem, co chciałeś.
Tak jest.
Strażnicy powinni mieć wkrótce problemy z żołądkiem.
Trzeba poczekać na efekt. Przyjdź jutro.
A czy teraz pomożesz mi z Cezarem?
Porozmawiamy o tym jutro.
Ale jutro w sensie rano? Czy muszę naprawdę przespać się e, cholera do jutra? No nic, zobaczymy się nad ranem. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. Okej, mamy, no niestety do, chciał całą dobę przewinąć. Nie wystarczyło do rana się przekimać. Yy, mam opłacony haracz, także luz, spokojnie. Widzę, że już coś chce od nas.
Dobrze się spisałeś.
Dobra.
Strażnikom przyda się lekcja pokory. To powinno wstrzymać ich plany na jakiś czas.
A co planowali zrobić?
Nieważne. Istotne dla ciebie, że zająłem się twoim problemem.
Okej.
Cesar przystanie teraz na twoje prośby.
Okej.
Znasz człowieka o imieniu Lupino?
Nie znam nikogo takiego.
To renegat. Służył w Legionie, ale go zdradził.
Ten człowiek nie zdradził Legionu z własnej woli.
A więc jednak go znasz.
Nie znam go, tylko o nim słyszałem. Zresztą to nie moja sprawa.
No dobra.
Nie mogę ci więcej pomóc.
On zabił moich przyjaciół. Potrzebuję więcej informacji.
Nienawiść to twój najgorszy wróg. Odejdź. Nasza znajomość dobiegła końca.
Szkoda, bo to jest mega dziwny facet.
Zaczekaj. To dla ciebie. Za wykonanie zadania.
O. O.
Skąd masz tyle złota?
Żadnych pytań.
Nie no, dobra, dobra, żadnych pytań.
Bierz złoto i odejdź. To już koniec naszej współpracy.
No właśnie, żałuję, bo to jest jakiś naprawdę chyba potężny, misterny gość. Kurde. Dobra, zarobiliśmy też nieźle, fajnie. E, zmiennik dla Stefana. Zobaczymy, czy starzec dotrzyma słowa. Pójdę pogadać z Cezarem, okej? Zemsta. E, nie chce więcej ze mną rozmawiać. Ten stary dziwak coś wie, ale nie chce powiedzieć. Na, napomknął tylko, że Lupin... Lupino nie zdradził Legionu, jasne, a ja zostałem nadzorcą Lobosu. Dziadek musi rzeczywiście mieć nie po kolei w głowie. On powiedział, że z własnej woli nie zdradził. A to jest różnica. Dobra, tylko że teraz... E... Jak to tutaj? Kolejka do sracza? Chyba tak. Tylko że teraz e, trzeba się chyba znowu przekimać. No tak. A nie, jest tutaj, dobra, już bałem się, że będę musiał szukać, spać, czekać, aż przyjdzie tu łaskawie. Jestem ciekaw, jaka będzie reakcja. Zobaczmy sobie. Hmm.
Co do tego skazańca, który chciał zmienić przydział.
Do cholery z nim! Niech sobie robi co chce. A, mój brzuch!
Czy to znaczy, że może od teraz kopać złoto?
Przecież mówię, głuchy jesteś. Niech się jutro zgłosi, to wpiszę go na listę. A, zabiję tego kucharza.
To ja już pójdę.
Okej. Od razu jak jesteśmy, to możemy się opłacić, żeby, żebym później czasem nie zapomniał.
Przynoszę.
Pff, to ma być uro... Zjeż.
Myślałem, że z tego też zrezygnuję. Dobra, ale patrzcie, jest git, czyli musimy iść do Stefana. Udało się. Cezar zgodził się, żeby Stefan przeniósł się na kopalnię złota. Przejdę się do Stefana i zapytam, jak poszło mu z nadzorcą Ra- Rangorem. No właśnie, ciekawe jak jemu poszło, nie? I gdzie Stefan kimał? O, on kimał... On mógł kimać tutaj?
Wiecie, tu i w prawo, na tych trzech wyrkach tam. Czekajcie, kucharz? Jestem ciekaw, co u, kuch- u kucharza słychać. Mega ciekaw jestem. Tacy wszyscy tacy zmęczeni, nie?
Jak leci?
Wiesz, czemu żyjecie tak długo? Bo nie żrecie tego gówna, które gotuje Manolo. Ten kucharz chce nas chyba wszystkich wykończyć.
Jak to mogło się stać? Mój gulasz się zepsuł. Jeszcze wczoraj był przecież dobry.
Życie.
Niech to kieł upali.
Życie, stary.
Wy, Wygląda na to, że coś się stało z gulaszem tego
Okej.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
opasłego kucharzyny na dole.
Okay. <laughs>
Strażnicy stoją teraz w kolejce do wychodka. <laughs>
Ej, kurde, nie mam o czym gadać ze Stefanem ciągle, nie?
Nie wiem, czy można być tego pewny.
Ani z Fredrikiem. Dobra, ten do mnie zagadał.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Czy to coś wreszcie popchnie teraz w fabułę?
Tak mi się właśnie wydawało. Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Hmm, patrzcie, kogo tutaj mamy.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Coś nie tak?
To na pewno wasza sprawka, skazańcy.
Lepiej zostawię to w spokoju.
Nie.
Dowcipów się wam zachciało? Poczekaj, zrobimy z wami porządek.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Trzeba zdecydowanie i silnie uderzyć w sam środek.
Dobra, niech się wali.
Nikt mi o tym nie mówił.
Okej, zobaczmy, czy tu będzie jakaś reakcja.
Skąd ty to?
Ech, może ja muszę ze wszystkimi pogadać, żeby pchnąć to zadanie dalej do przodu. A ja z nim nie... A czekajcie, bo może ja wczytywałem.
Jeden ze skazańców chciałby zmienić swój przydział.
I co z tego?
Czy można zrobić coś w tej sprawie?
Takie decyzje podejmują Rangor i Cezar.
Obawiam się, że trudno będzie ich przekonać.
Mhm.
A co mnie to obchodzi? Liczyłeś na moją pomoc? Chyba żartujesz.
Dobra.
Wracaj.
Czyli nie miałbyś nic przeciwko, gdyby któryś ze skazańców zamienił się miejscami?
Jak powiedziałem, nie interesuje mnie, co Rangor i Cezar z wami robią. To nie moja działka.
Rozumiem.
Okej, widocznie podczas wczytywania zapomniałem, że, że nie poszedłem tutaj do niego.
Szukasz go z...
Moja wina. Yy, powycinam to błądzenie i czekanie, aż, aż Stefan będzie chciał z nami gadać.
Zejdź mi.
Dobra, teraz, teraz chyba powinno być już wreszcie wszystko git. E, także co, widzimy się u Stefana, no. Mam nadzieję, że teraz wszystko będzie już git, bo już chyba trzeci raz tu do niego podchodzę.
Hej, ty!
Tak.
Udało mi się przekonać nadzorców.
Wreszcie.
Naprawdę? Jak tego dokonałeś?
Ech, nie było łatwo.
Musiałem się bardzo postarać i nieraz nadstawiać karku. Mam nadzieję, że to było warte zachodu.
Zapewniam cię, że było warto. Ranko zgodził się, żebym poszedł na złoto. Teraz trzeba tylko przysłać do niego zmiennika.
Dobra, niedługo wrócę.
Okej. No ale czyli muszę iść do Fredrika, tak? Wszyscy trzej nadzorcy zgadzają się. Dobra. Okej. Trochę pochodzimy, no ale to trzeba ogarnąć ten temat. Także no widzimy się u naszego zmiennika.
Ej, ty!
Jesteśmy. Ruszaj.
Udało mi się przekonać
Nie wiem, czy można być
Mhm.
nadzorców.
tego pewnym.
Co takiego?
No dalej! Czas wyjść z tej dziupli i spróbować swoich sił kopiąc rudę.
Ja już nie wiem, w co mam wierzyć.
Ach, o tym mówisz. Ale to już teraz?
Tak.
Tak, Rangor już czeka na nowego zmiennika.
No dobra, już idę.
Trudno mi w to uwierzyć.
Ruszaj się, stary. Dobra. Nie, nie na wyro. Tylko pytanie, um, czy ja muszę czekać, aż on faktycznie tam dojdzie? E, czy po prostu możemy iść do Stefana, nie?
Mam własne zdanie.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Mm, pogadajmy ze Stefanem. Nie wiem, czy musimy czekać, aż tamten przyjdzie?
Hej! Wszystko gotowe. Przysłałem ci zmiennika.
Niewiarygodne. Masz smykałkę do ludzi, nie ma co.
Wiadomo.
Szczerze mówiąc, nie łudziłem się nawet, że ci się uda.
No to było ciężkie zadanie.
Dobra, a teraz powiedz, jaki masz plan.
Znaczy ciężkie, złożone.
Cóż, z planu chwilowo nic nie wyjdzie, póki kręcą się tutaj żołnierze z obozu.
Okej.
Chcesz powiedzieć, że robiłem to wszystko na darmo?
Nie, oczywiście, że nie. Trzeba będzie trochę przeczekać, aż w kopalni zrobi się luźniej. A tymczasem mam coś dla ciebie. Wiem, gdzie są ukryte ciekawe przedmioty. Możesz je sobie zabrać. Tu masz klucz do skrzyni z podrusztowania Cezara. Któryś ze strażników musiał go zgubić. Trochę się skrzywił, bo biłem go w oko jednego skubańca, ale wciąż powinien pasować.
<laughs> Okej.
Tylko pilnuj, żeby żaden ze strażników nie zauważył, jak tam majstrujesz.
Ale czy ja nie otworzyłem tej skrzyni wytrychem?
Lepiej dla ciebie, żeby było tam coś wartego uwagi, bo inaczej tu wrócę.
Mhm. Dobra, klucz.
Zanim zapomnę, Cezar cię szuka.
Och, cholera.
Ale nie wyglądał na wkurzonego. W każdym razie trzymaj się, chłopie.
Ta.
Trudno mi w to uwierzyć.
Zajebiście, stary.
On myśli, że to takie łatwe.
Dobra. Eee, niewolnik kopalni. Podobno szuka mnie Cezar. Chyba oddałem mu ostatnio dzienny urobek. Nie no, oczywiście, że oddałem. Nie, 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 to na pewno nie o to chodzi. Fabu fabula, e, fabula, fabuła chyba główna, nie? Może się ruszy. No, kop sobie, Fredrik. Kop, kop, kop. Stefan, nie, nie gliczuj się.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
E, jestem ciekaw tego klucza, czy... Ale tam była chyba jakaś skrzynia zamknięta, że potrzeba klucza, nie? Coś tam było chyba, cholercia. Bardzo mnie to ciekawi. Tak samo rozmowa z Cezarem. Co Cezar może chcieć od takiego prostego kopacza jak ja? Jak tam chłopaki? Ciągle przy tym sraczyku, tak? <laughs> Jak mi przykro. E, jest tam na górze, dobra, zapiszmy sobie.
O kurde, wytrych. Dobra.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Ej, klu- otwiera którąś ze skrzyń pod rusztowaniem Cezara. No, którą otwiera? Którą otwiera, co? Aj, tam cholera jasna tam. Dawno otworzyłem, to tak właśnie coś czułem, ale gdzieś chyba była czerwona skrzynia. Znaczy czerwona. Przepraszam, cofam to, co powiedziałem sekundkę temu. Dobra. Mój pośpiech. Okej, ja bym się wkurzył, jakby faktycznie tak gówniana nagroda była, że skrzynia, którą już dawno otworzyłem. E, mała błyskawica. Dobra, bełty, skóra wilka, zardzewiały miecz. E, wymagana siła czterdzieści pięć. Ten miecz lata swojej świetności ma już za sobą. czterdzieści pięć, a my mamy tu obrażenia... Aha, dobra, nie, to spoko. Ej, zużyta kusza, tylko że akurat będziemy szli w łuk. Ale dobra, niech i tak będzie. Przyda się na czarną godzinę. Dobra, nie, tu mamy obrażenia czterdzieści pięć. Tutaj tak samo. Więc luz, więc tutaj nic nie zyskałem. No kusza nawet fajnie wygląda, ale nie, łuk, łuk, łuk. Znaczy, w sumie teraz to nie ma znaczenia, bo mam ten sam procent, a jednak wolę większe obrażenia. E, tylko w przyszłości no jednak myślę, że łuk będzie, nie? Grany. No dobra, dobra, to... A czy możemy korzystać e, e, z tego? Naprawdę? Ha. Mała błyskawica, bez żadnych e, kręgów? No dobra, już nie pamiętam, czy były takie oryginalnie runy, że można było je zakładać bez, bez umiejętności tam w kręgach. Mniejsza, spoko nagroda, nie? Już się bałem, że skrzynie są dawno otwarte. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest grane.
Ej ty! Ile można na ciebie czekać?
O co chodzi?
Zgłosisz się na górę, do Arona. Zrobią z ciebie lepszy użytek w obozie. Tu i tak tu niczego się nie nadajesz.
Kto wydał taki rozkaz?
Gówno cię to obchodzi. Zanim stąd pójdziesz, porządnie wyczyścisz podest. Bierz szmatę i pucuj. Na kolana.
Hmm. Pewnie zginę, jak to powiem, ale tak mnie drażni ten...
Sam sobie pucuj ten podest!
Jak śmiesz, śmieciu!
Tak czułem. Nawet mnie zabił skubaniec. Myślałem, że tylko wpierdol dostanę. No okej.
Na pewno nie jest zadowolony z tego rozkazu i musiał się do niego dostosować, dlatego wyładował swoją złą energię na naszej skromnej osobie.
Ej ty, zgłoś, zrobię Kto? Gówn, zanim sto... Na kol...
Dobra. Kurwa, draniu cholerny. Ile czasu minęło?
Kiedyś tego pożałuję.
Co tam bełkoczesz pod nosem?
Gówno.
Skończyłeś? To spieprzaj!
Dobra. Czekajcie, czekajcie, moment. Eee, los się do mnie uśmiechnął, wypuszczają mnie z kopalni. Nie wiem gdzie i co zamierzają ze mną zrobić, ale nigdzie nie będzie gorzej niż tu. Mam się zgłosić do Arona. No to prawda. Jakieś lepsze czasy chyba nastały. Dla mojej skromnej osoby, ale o tym dowiemy się w przyszłym odcinku. Zastanawiam się ciągle, e, co z tą zamkniętą częścią tej kopalni. I czy byłaby jakaś opcja, żeby pozbyć się Cezara. Bo na przykład, wiecie, te zadania, co nam nie pykły. Eee, tak. Cezar zamordował go z zimną krwią na moich oczach. Ktoś powinien zrobić z Cezarem porządek, no właśnie. Znaczy, nie no, w walce takiej to nie mamy szans, jakimś podstępem. No zobaczymy, nie, na razie może płyńmy z prądem, ale to w przyszłym odcinku zobaczymy, co tam naszykowali na naszą skromną osobę. To by było na tyle, także wpadajcie do opisu, trzymajcie się i na razie.